Studio festiwalowe dwa cztery opole kropka p l, Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu, pięćdziesiąty trzeci zresztą, ty już po raz kolejny, Piotr Kupicha z nami, zespół Feel.
Bardzo mi miło, już po raz kolejny, e, właściwie rok, e, właściwie rok dwutysięczny już był takim rokiem, kiedy ja tutaj stawiałem swoje pierwsze kroki na tych deskach, ale jeszcze zespołem Sami, to były stare, stare czasy, tak, tak, to były, e, to było słońce świeci nad nami, tak jak dzisiaj pięknie świeci, ale to po raz kolejny rzeczywiście od Feela zaczęła się ta taka turbina, która to napędziła wszystko, no i po raz kolejny w Opolu, ale to jest zaszczyt być tutaj.
O tak, tak, pamiętamy. Tak jak dzisiaj. Myślisz, że oprócz samego festiwalu to miasto jeszcze też wciąga?
Miasto wciąga zdecydowanie. Ja muszę przyznać, że nigdy nie przyglądałem się wcześniej, jak wygląda okolica fe- festiwalowa, a wygląda naprawdę nieźle, szczególnie z tą, z tą rzeczką, która tutaj płynie, jest naprawdę pięknie.
Z kanałem Ulgi, tak. Taka nasza opolska Wenecja.
Niech będzie. Taka nasza opolska Wenecja, która może nie wylewa aż tak jak Wenecja.
I to się może podobać. <laughs> Tak. Piotrze, w, w tym roku z jaką piosenką, w którym koncercie bierzesz udział?
W tym roku w, w tym roku, w tym roku e, z piosenką, e, która promuje płytę Feel the Best, która pojawi się gdzieś za około dwa miesiące. E, to będzie piosenka Swoje szczęście znam, ale też przede wszystkim chcemy świętować nasze dziesięciolecie zespołu Feel. Tutaj e, chcemy obchodzić dziesięć lat, to jest dla nas świetny czas, gdzie możemy być blisko publiczności, tak jak przez ostatnie lata, gdzie zawdzięczamy jej właściwie to, że tutaj jesteśmy, bo to, że gramy, to, że jesteśmy koncertowym zespołem, okej, fajnie, ale publiczność musi wyciągnąć do ciebie rękę, żebyś mógł...
Trzeba to poczuć po prostu, bo, bo chyba oprócz tego, że jesteś w studiu, tak, i tworzysz, czy tam w domu, i tworzysz swoją muzykę, to największy odbiór i ten fan taki przychodzi na koncertach.
Trzeba to poczuć, trzeba, trzeba być
Od, od publiczności dostajesz energię.
największy fan na koncertach i tutaj, tutaj jest informacja zwrotna, czy się podoba, czy koncerty są na dobrym poziomie, czy jest wszystko tak, jak ma być, czy jesteśmy warci e, jakości, e, ceny tego, że możemy się spotkać z publicznością.
Feel, Feel the Best to jest takie w pewnym sensie podsumowanie? Nie, tam się pojawią też nowe, nowe nagrania.
To, to jest i podsumowanie, bo będzie piosenki na nowo e, e, zaaranżowane razem z orkiestrą, te stare przeboje, ale będą też nowe piosenki, między innymi Swoje szczęście znam, to ten nowy, e, mamy nadzieję, hicior, który tutaj zaprezentujemy w Opolu.
Masz szczęście, masz duże szczęście naprawdę do muzyki, do publiczności i tego ci życzę w przyszłości i również dzisiaj.
Dziękuję.
Dzięki, przywiozłeś nam znowu po raz kolejny piękną pogodę. Jak to było?
To poczujmy ją, poczujmy ją po prostu i, i widzimy się na scenie.
<laughs> Tak, poczujmy tę pogodę. Dziękuję serdecznie, z nami był Piotr Kupicha, a to studio festiwalowe dwa cztery opole kropka p l i miasto Opole. Dzięki Piotrze, pozdrawiamy.
Dzięki Opole, kłaniam się nisko, cześć.